Zbliżamy się do 40 tysięcy subskrypcji na naszym kanale. Nowych widzów zachęcamy do kliknięcia tego przycisku po codzienny zastrzyk futbolu. Gdy Ibrahimović zakończył reprezentacyjną karierę w 2016 roku, wielu kibiców na świecie zapowiadało Szwedom lata posuchy i brak awansu na jakąkolwiek wielką imprezę. Jak bardzo się wszyscy mylili, bowiem reprezentacja Trzech Koron nie musiała w ogóle czekać na awans. Eliminując Włochów z baraży do Mistrzostw Świata, Szwedzi pokazali, że istnieje życie po Zlatanie Ibrahimoviciu. Teraz piłkarz Los Angeles Galaxy zastanawia się nad powrotem do kadry. Na drodze może jednak stanąć FIFA. Ja jestem Michał, a to jest film o wojnie między Ibrakadabrą a FIFĄ. Drzwi pozostają dla mnie otwarte. Jeśli poczuję, że mogę robić rzeczy tak jak dotychczas, możemy rozmawiać o powrocie. Jednak w tej chwili nie znajdujemy się w takim miejscu. Obecnie jestem szczęśliwy, że w ogóle mogę grać. Tak Zlatan wypowiada się o swojej obecnej sytuacji zawodowej. Szwed jest szczęśliwy w Stanach Zjednoczonych. Pokazał w debiucie, że będzie tam wymiatał. Można powiedzieć, że miasto aniołów w końcu ma swojego archanioła. Jednak z tej wypowiedzi możemy wywnioskować, że Ibrahimović nie doszedł jeszcze do pełni sił po poważnej kontuzji, którą odniósł w poprzednim sezonie w barwach Manchesteru United. Ibra bardzo dobrze o tym wie, że na Mistrzostwa Świata musi być przygotowany nie na 100, a na 200%. Inaczej szanse na jego wyjazd są mizerne. Teraz chcę po prostu kopać piłkę. Jeśli będę regularnie grał, to zobaczymy, czy mogę to robić także podczas mundialu. Wygląda na to, że receptą na bolączki Szweda będzie regularna gra w jego nowym klubie. Bądźmy szczerzy, w Manchesterze United nie miał na to najmniejszych szans. Być może gdyby nie kontuzja, to do dziś Ibrahimović cieszyłby się grą w podstawowej jedenastce pod wodzą Mourinho. Ale wracając do tematu. Dlaczego Zlatan miałby nie zagrać na Mistrzostwach Świata i o jaką wojnę chodzi? FIFA ostatnio wprowadziła pewne regulacje, według których gracze mający jakikolwiek związek z firmami bukmacherskimi nie mogą brać udziału w imprezie rangi mistrzowskiej. W związku z tym Ibrahimović, który jest związany z organizacją Betard, może stanowić problem. Jak do tego odnosi się sam piłkarz? FIFA nie może mnie powstrzymać. Jeśli będę tego chciał, to się tam znajdę. To dokładnie jak z reprezentacją. Jeśli chcę zagrać, to gram. To nie jest sprawa FIFA, ale moja i moich chęci. Jak do tego odniesie się sama FIFA? Czas pokaże, czy da zielone światło Szwedowi na udział w Mistrzostwach Świata. A co wy o tym myślicie? Czy Zlatan ma szansę wyjechać na mundial? Czy w przypadku powołania dostanie pozwolenia od FIFA na udział? Piszcie w komentarzach. Na dziś to tyle, dzięki wielkie za oglądanie, pamiętaj o przycisku subskrybuj oraz kliknięciu dzwonka, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Jeżeli się podobało, możesz zostawić kciuka w górę, no i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!